Cześć moi drodzy, długo mnie tu nie było, a to dlatego, że wiecie co, miałam jakiś taki gorszy trochę czas i wiadomo przez jaką sytuację i też kobiece dni, zresztą jeszcze widać po buzi, że jestem taka <laughs> jakoś szczerze mówiąc nie miałam, powiem Wam, nastroju nagrywać, ale przychodzę już do Was i z racji tego, że jakąś taką suchą skórę mam, to stwierdziłam, że wezmę się za swoje maseczki, bo jeszcze mam mały zapasik z Polski. W ogóle kwarantanna, siedzę w domu, a paznokcie nie zrobione, także nie zwracajcie uwagi. Jest to, słuchajcie, maseczka ze Skin 79. Ja bardzo lubię te maseczki. Ostatnio zresztą Wam też robiłam test maseczki z tej serii Dane i niestety ona nie przypadła mi do gustu. Jak dla mnie to taki przeciętniak. Ja nie widziałam, szczerze mówiąc, za bardzo różnicy. Zdjęłam tą maseczkę, nie czułam ani jakiegoś, nie wiem, ani napięcia, ani nawilżenia, ani uelastycznienia, no nic. No po prostu nic, także no ja nie polecam tej maseczki. W każdym razie ta maska właśnie była jedną z masek, które były najbardziej w ogóle polecane ze Skina i miały najwyższe oceny, także jestem bardzo ciekawa. Ona ma tu różę damasceńską, chyba tak? Wyciąg z lotosu i ma zapewniać natychmiastowe, długotrwałe nawodnienie, zapobiega powstawaniu trądziku oraz wyprysków. No dobra, zobaczymy. Też tutaj czytałam, że ponoć ładnie pachnie. I ona była wtedy w jakiejś takiej mega promocji. Ja, wiecie co, nie wiem, 3 zł chyba ona kosztowała. Naprawdę była w dużej promocji. Pachnie troszeczkę jak krem Nivea. Taki ma bardzo neutralny zapach. Tu gdzieś chyba mi się wydaje, że było napisane, że ma kwiatowy zapach. Takie troszeczkę kwiatki pomieszane z pudrowym zapachem. Kojarzy mi się to z kremem Nivea. I powiem Wam, że tego płynu jest całkiem sporo, ale faktycznie w tej maseczce od Dane było więcej tego żelu. No ale wiecie, co mi z tego żelu, jak tak naprawdę maska zero działania. Zamówiłam sobie w ogóle na AliExpress, już jest w drodze taka opaska pluszowa, materiałowa, wiecie co, żeby włosy odgarnąć. O, jakie ma duże te otwory. Fajnie. Żeby sobie włosy odgarnąć i nie przyklejać tych maseczek do włosów, bo wiecie, nie wiem, ja mam te włosy po keratynowym prostowaniu i nie wiem, czy ja mogę. Chyba nie bardzo tak doklejać do tych włosów cokolwiek. Bardzo fajnie wycięta, bardzo fajnie wycięta. Duże otwory na oczy, na usta.
No i super, przyjemne uczucie. Ja idę sobie dolać mleka do kawy, bo właśnie zrobiłam kawę. Zjadłam śniadanie. No i maseczko. Ja też zawsze ten płyn sobie wmasowuję w szyję i w dekolt, co by się nic nie zmarnowało, a wiecie, o szyję i dekolt też trzeba dbać, chociaż powiem Wam, że tak w takiej porze jesień, zima, wiosna, powiedzmy, że jest to dla mnie ok, ale na przykład latem nienawidzę się smarować niczym po dekolcie i potem na przykład wychodzić, bo ja się czuję, jakby mi się cały czas wszystko kleiło, po prostu nie lubię tego uczucia. Dobra, idę zalewać kawkę.
Że on nie pójdzie tylko do jednego, do Carrefoura, tak? Ale też zobaczymy, jakie tam.
Dostałam, słuchajcie, takie ładne różyczki, taka mini wersja, powiedziałabym róż, śliczne są, z 2 dni temu, ale powiem Wam, że tak jak Wam <laughs> wiele razy mówiłam, miłość jest bez wzajemności i one niestety były takie pozamykane i myśleliśmy, że się pięknie rozwiną, a one jakoś zaczynały tak opadać. Mają normalnie czystą wodę z odżywką, ale niestety coś padają, więc smuteczek. A tutaj widzę, że też będę musiała wyrzucić niestety mojego ananasa, który naprawdę długo, jak na ananas to naprawdę długo stał, w sumie to na mnie, bo mi się wydaje, że mnie kwiaty <laughs> jakoś nie lubią. No ale nadaje się do wywalenia. Dekoracji jeszcze tutaj nie zmieniałam, ale myślę, że coś bardziej takiego ala wiosennego, może nie świątecznego, a wiosennego. Ale słuchajcie, pogoda jest przepiękna po prostu. Troszeczkę tak teraz zaszło słoneczko, ale zaraz Wam pokażę. No, ślicznie jest. Świeci słońce, jest cieplutko. Mnie to już głowa, powiem Wam, się boli od tego siedzenia w domu, no ale cóż. Trzeba, to trzeba. A jeszcze a propos świąt, to właśnie zaraz coś Wam mam jeszcze do powiedzenia, do pogadania z Wami. No i a propos świąt, kochani, to chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia, bo bez zdrowia nie ma nic. Ja to praktycznie powtarzam przy każdych życzeniach, no ale taka jest prawda. Więc życzę Wam przede wszystkim zdrowych i takich ciepłych, słonecznych świąt. No wiadomo, że teraz dla większości ludzi nie będą to święta rodzinne i ja to totalnie rozumiem i za to nie rozumiem ludzi, którzy jeżdżą do rodzin na święta. Przepraszam, ale nie rozumiem takich osób, które narażają siebie, narażają innych i tym bardziej, jeżeli przemieszczają się z miasta do miasta, dla mnie to jest nieodpowiedzialne. Tyle w temacie. Nie będę tutaj, wiecie, zrzędzić, marudzić. Każdy robi to na własną odpowiedzialność. Tylko szkoda, że myśli tylko o sobie, a nie właśnie o innych.
No. Tak jak mówiłam, pogoda jest u nas przepiękna i niestety też to widać, że ludziom już ciężko jest usiedzieć na tyłku i wychodzą, bo powiem Wam, że był taki spokój troszeczkę i widziałam, że na ulicach zaczynało się robić troszeczkę bardziej pusto, no ale niestety wiadomo, jak pogoda jest, to myślę, że tak samo jest w Polsce, to ludzie zaczynają wychodzić i no, ta kwarantanna idzie na dalszy plan niestety. No i chyba tyle bym chciała Wam w tym temacie świąt powiedzieć. Nie będę się tutaj powtarzać, żadnej złej atmosfery wprowadzać. Najważniejsze, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, uśmiechnięci, a jeżeli jedne święta spędzimy bez rodziny, to uważam, że absolutnie nic się nie stanie. No ja jestem taka, że jakoś bliższe mojemu sercu są święta Bożego Narodzenia, a Wielkanoc jakoś tak nie jest aż tak mi bliska. No ale po części rozumiem osoby, które chcą się spotkać z rodziną, oczywiście jest to zrozumiałe, no ale w tej sytuacji uważam, że powinniśmy wszyscy zwolnić i odpuścić. Na spotkania jeszcze będzie czas. No i tyle. No ja coś czuję, że chyba dzisiaj trzeba będzie iść na zakupy. Niestety, tu jeszcze muszę wylać, bo już myślę, że za długo stoi syrop taki z cebuli. No, powiem Wam pustki. Dzisiaj te wrapy pójdą na obiad dla Kamila. Tu jeszcze mam trochę ryżu, może sobie dodam do zupy, bo właśnie zrobiłam zupę. No, ale by się przydało uzupełnić zapasy. A tu mi się jeszcze gotuje właśnie zupka, w sumie już podgotowywuję, bo nalałam sobie właśnie, zabieliłam trochę i się biorę do jedzenia. I to jest, powiem Wam, zupa z przepisu mojej babci. Moja babcia nazywa tą zupę śmieciową, <laughs> jest bardzo dobra. I powiem Wam, że będzie przepis na tą zupę. Właśnie nie wiem, czy pierwszego wstawię tego vloga, czy pierwszy będzie inny film tam z zakupami i z przepisami. Zobaczymy, w każdym razie nic trudnego będzie na kanale. No i tak jak mówiłam, tak robimy, jedziemy na zakupy jakieś małe chociaż, bo no trzeba. I się stresuję, żeby mi nikt do windy nie wszedł. Też tak macie? Żebyście tak blisko ludzi nie przychodzili, to już jest jakaś paranoja, nie wiem, co to się na świecie teraz porobiło. <laughs> Wiecie co? Ja mam czasami wrażenie, że jestem w jakimś filmie i że jak się obudzę, to już tego nie będzie wszystkiego. Nie wiem, ciężko mi jest w ogóle w to uwierzyć, także środki ostrożności. Rękawiczki, jesteśmy pod Lidlem, już widzę, że jest kolejka. I tak samo jak w Polsce, myślę, że w większości miejsc ludzie stoją co 2 metry, są tam, wiecie, linie i w sklepie, i przed sklepem, że mamy rękawiczki i mamy maseczki. Tych maseczek co prawda za dużo nie mamy, no ale kilka jest. Także co?
Co?
Chyba idziemy, co? Bo no, bo jak będziemy czekać, to wiecie, to i tak się będzie zbierać kolejka, a przed świętami to już w ogóle czuję się co najmniej dziwnie.
Trzeba iść, no bo ludzie dojadą.
No ale wolę tak, niż się stresować.
I teraz wytłumacz wszystkim, dlaczego ubrałaś tak. Tak powinno być ubrana?
A jak? No tak. A nie?
A nie powinno być to do twarzy? Te zgrzewy takie?
Nie, mi się wydaje, że nie. No przecież jak to rozkładasz, to ta harmonika właśnie jest z przodu i widać tą harmonikę, nie? Boże, jak coś to mnie poprawcie w komentarzach, ale mi się wydaje, że tą zieloną stroną do zewnątrz, tymi zakładkami, a nie białą. Weź pokaż. Bo od białej strony to tak wygląda, nie? No to mi się wydaje, że właśnie... Tak, no mi się wydaje, że tak. Ja tak zakładam. Ale nie ma tej maseczki tak. Po całej tej. Trzeba, wiecie, minimalny kontakt. Znawca, lekarz Paulina. Dobra. No. Tutaj nic nie ma, wiecie co? Bo żeby człowiek potrzebował instrukcji obsługi do założenia maseczki.
Ale zobacz, że tutaj masz jakby taką inną warstwę, tak jakby to miało iść do twarzy.
Dajcie znać w komentarzach, co? <laughs> Bo może ja to źle założyłam. Ale dobra, już nie zmieniam, nie będę macać tej maseczki. Pff, ciężko się w tym oddycha nawet. Dobra, idziemy. Nie no, gdzie mi macasz? Ja już założyłam sobie te, no wiecie co. Zakładaj jak chcesz, ale mi się wydaje, że to tak ma być.
Będziemy chodzić jak odmieńcy. Jeden tak, drugi tak. No weź zmień na tą...
Nie, mi się wydaje, że tak jest dobrze.
Nie, tak powinno być.
Boże, to wejdź w neta i <laughs> zobacz, jak się zakłada maseczkę.
Nie no, nie ubieram tak.
Serio?
No tak jest prawidłowo.
Skąd ty wiesz, że jest prawidłowo? A może tak jest prawidłowo?
To idę bez.
Nie, zakładaj. Ale weź tej maseczki nie maczaj po tych spodniach. <laughs> Boże, dotyka tą maseczkę.
No.
No, sprawdź lepiej i będzie wiadomo. A ja już czuję, że już mi się pod nosem poci. Masakra. Widzicie? Każde pieczywo jest właśnie tak pozaklejane i nie ma opcji krojenia chleba, bułki. No tutaj mało w sumie jest do pokazania, bo już nic nie ma, ale pozaklejane wszystko. No powiem wam, myślałam, że się trochę poprawiło, a jednak jest wymiecione. Pieczywo jest wymiecione. Założę się, że mydła nie ma, <laughs> bo mydła to już nie ma od kilku tygodni. A tam owoców świeżych też pustki, więc no tak średnio powiem wam.
Jajek oczywiście też nie ma, puste półki. Już Wam nagrałam kolejny haul zakupowy, a ja tymczasem biorę się za wymianę kwiatków, bo zobaczcie, pokazywałam Wam rano i one coraz gorzej wyglądają niestety. Wzięłam takie tulipany, w ogóle ostatnie żółte zostały. No i wymienię. Powiem Wam, że chciałam kupić coś świątecznego, żeby ozdobić, no chociaż tą komodę, żeby tak zmienić wystrój, czy jakiegoś, nie wiem, takiego metalowego zajączka, czy no cokolwiek, wiecie. No ale nic nie było, no kompletnie nic nie było. Masakra. I taki smuteczek, no ale chociaż tulipany. <laughs> Chociaż tulipany mam. No i w końcu Wam nie powiedziałam, czy ta maska była fajna, czy nie. No i powiem Wam, że jest taka średnia. Niby jest jakieś takie uczucie rozświetlenia troszeczkę i nawilżenia, ale bez szału. Także już na pewno nie wrócę do niej. Za to, kochane, pokażę Wam maseczkę, która się u mnie genialnie sprawdza. I jest to ta maska też ze Skina aloesowa. Wiem, że jeszcze jest wersja różana chyba i jakaś czarna. Nie wiem, czy ona jest z węglem, nie miałam tamtych wersji. I nie wiem, czy w ogóle one są jeszcze dostępne, a jak są, to zaraz ich nie ma. <laughs> Także polujcie, jeżeli chcecie na te aloesowe, bo bardzo często też są w promocji, za kilka złotych dosłownie to wychodzi. Także mega, mega polecam i tutaj czuć to uczucie, czuć to nawilżenie po użyciu tej maski. I ona spokojnie starcza na kilka użyć, potem po prostu na noc do snu sobie nakładam jako taki żel, krem i sprawdza się u mnie super, bardzo Wam polecam. Już widzicie, się ściemnia, także ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym vlogu. Przesyłam buziaki, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No, widzimy się niedługo. Pa!